Dzień dobry moi drodzy, jesteśmy na lotnisku. Ten odcinek będzie poradnikiem, co robić, jeżeli jesteście pierwszy raz na lotnisku, gdzie się udać, od czego zacząć po wejściu, żeby się nie zgubić, żeby nie zwariować, także przede wszystkim dla tych, którzy lecą po raz pierwszy, albo dla tych, którzy lecą, nie wiem, z nowego lotniska i na przykład stresują się. Także my pokażemy wam to na przykładzie lotniska Santo Domingo. Nie lecieliśmy stąd jeszcze, weszliśmy właśnie teraz o szóstej rano, za dwie godziny nasz lot, także zapraszam serdecznie. Po samym wejściu na lotnisko zawsze szukajcie tablicy z odlotami, tak jak tutaj, Departures. I to jest wasz pierwszy krok. Na tej tablicy szukacie swojego lotu. Nasz jest o siódmej trzydzieści pięć do Bogoty. No i widzimy już, że musimy udać się do stanowiska dziewięćdziesiąt dziewięć do sto sześć po to, żeby udać się do odprawy. Przy stanowisku odprawy nadajecie bagaże, no i odprawiacie się na lot, czyli dostajecie bilety lotnicze. Wyjątkiem są tanie linie. W dużej części przypadków będziecie lecieć Ryanairem, Wizz Airem lub EasyJetem. No to wtedy tam odprawiacie się online już przed lotem. Może zrobimy jakiś inny film o tym, jeżeli będzie taka potrzeba. I wtedy macie już bilety lotnicze, możecie iść prosto do security checku, chyba że e, macie bagaż do nadania. No to wtedy też udajecie się do stanowiska odprawy. Tam dzieje się właściwie wszystko, co przygotowuje was do lotu. Oczywiście zanim się w ogóle wybierzecie na lot, no to musicie sprawdzić, jakie macie bagaże w cenie podstawowej biletu, bo w tanich liniach to są zazwyczaj tylko małe plecaki i wtedy albo dokupujecie sobie większy bagaż podręczny, albo bagaż rejestrowany. My lecimy liniami Arajet, to są dosyć popularne linie niskokosztowe w Ameryce Łacińskiej, no i na, do, na Karaibach. Podchodzicie do stanowiska, dajecie paszporty i pani właściwie prowadzi was jak za rączkę. Kładziecie bagaże, oczywiście waga musi się zgadzać, nadajecie bagaże, no i chwilę później dostajecie bilet na lot. Pamiętajcie, że w bagażu rejestrowanym nie możecie mieć żadnych baterii zapasowych, e, akumulatorów, powerbanków, wszystkie takie rzeczy muszą być w bagażu podręcznym, no i musicie mieć je przy sobie. Także zawsze warto mieć osobny plecaczek podręczny i tam też wszystkie wartościowe rzeczy trzymać, także w rejestrowanym bagażu raczej bez jakichś kosztowności, bez biżuterii, no bo zdarzają się kradzieże w niektórych krajach. Jeżeli macie plecaki, to najlepiej je wrzucić w pokrowce, no i pospinać na tyle, na ile możecie te wszystkie paski, paseczki, żeby po prostu nic nie latało luzem. Kiedy już dostaniecie bilety, albo macie bilety w formie elektronicznej, jeżeli odprawiliście się online, no to udajecie się do tak zwanego security check. No i za każdy bagaż rejestrowany dostaniecie taką naklejkę, gdzie będzie napisane wasze miejsce, wasz numer rezerwacji, wasze imię i nazwisko. Także możecie sprawdzić, czy wszystko się zgadza. W razie jakichkolwiek reklamacji związanych z bagażem, no to będzie wam to potrzebne. No i tak jak powiedziałem wcześniej, jeżeli macie już boarding pass, czyli kartę pokładową, bo odprawiliście się online, no to wtedy idziecie prosto do security checka.
Chyba że macie jakieś bagaże do nadania. W momencie, kiedy macie już kartę pokładową, to kierujecie się w stronę bramek, czyli gates. No i na każdym lotnisku jest to w ten sposób oznaczone. Idziemy więc tak, jak nam strzałka pokazuje, w lewo. W bagażu podręcznym możecie przewozić tylko płyny do stu mililitrów w specjalnie przygotowanej reklamówce. Także jak macie jakieś większe płyny, to to jest dobry moment, żeby je wypić. <laughs> My mamy mleczko czekoladowe, no i wodę.
Wyrzucić.
Nasze śniadanie. Kontroli bagażu nie mogłem wam pokazać, jak i kontroli paszportowej, no bo był zakaz nagrywania. Ale ogólnie rzecz biorąc, w większości lotnisk musicie wyjąć torebeczkę strunową z płynami do stu mililitrów. Torebka może mieć wymiary maksymalnie dwadzieścia na dwadzieścia centymetrów i mieć pojemność litra. Lataliśmy w wielu miejscach na świecie i na naprawdę niewielu lotniskach, e, czepiają się tak bardzo do rozmiaru tej torebki, ale są takie lotniska, gdzie się czepiają. Na przykład Londyn przychodzi mi do głowy, gdzie właśnie taką sytuację mieliśmy. Zazwyczaj musicie wyciągnąć z bagażu elektronikę, położyć ją na tackę osobno. Na niektórych lotniskach musicie ściągać buty, chociaż to też jakby wszystko będziecie widzieć w toku. Patrzcie na grafiki, jakie są, e, obserwujcie ludzi na spokojnie. Najważniejsze, żeby nie mieć dużych płynów, żeby nie mieć rzeczy łatwopalnych, żeby nie mieć ostrzy żadnych, no i żeby mieć elektronikę i baterie o maksymalnych pojemnościach, takie jakie są dozwolone. Po przejściu security checka i paszportówki, jeżeli leci, lecicie gdzieś, gdzie paszport jest wymagany, no to przechodzicie dalej i znowu szukacie tablicy z informacjami. U nas widać siódma trzydzieści pięć, Relax and Shop, było, że Gate Info pojawi się o szóstej dwadzieścia, czyli za jakieś pięć minut. W momencie, kiedy się pojawi, to na tej tablicy wyświetli się numer gate'a, do którego musicie się udać. No i tam już nastąpi boarding, e, czyli będziecie wchodzić na pokład. Obserwujcie czas. Ogólnie rzecz biorąc, jest taka zasada, żeby na lotniskach być około dwóch godzin wcześniej. My się już przekonaliśmy wielokrotnie, że jeżeli ktoś jest ogarnięty i po prostu idzie od punktu do punktu, to bardzo często to zajmuje czterdzieści minut, pięćdziesiąt minut, ale zdarzają się takie momenty, kiedy jest wysoki sezon, kiedy są duże kolejki, kiedy dużo osób nadaje bagaż i wtedy może się zdarzyć, że cały ten, e, jakby ciąg <laughs> rzeczy, które musicie wykonać przed lotem, może trwać godzinę, półtorej, a czasem nawet i dwie. Więc jeżeli podróżujecie w wakacje jakimiś czarterami, to żeby mieć spokój ducha, lepiej te co najmniej dwie godziny wcześniej być, a czasem na niektórych lotniskach w szczycie sezonu nawet dwie i pół, trzy godziny wcześniej. Co innego, jeżeli nie macie żadnego bagażu do nadania, jeżeli jesteście odprawieni online, tak jak w liniach Ryanair, EasyJet czy Wizz Air, macie bilet pokładowy już lecąc na lotnisko i wtedy po prostu omijacie cały ten pierwszy etap, czyli czekanie do nadania bagażu i do wygenerowania biletu. Minęło piętnaście minut, no i już widać nasz lot do Bogoty będzie startował z gate'u T piętnaście. No i jak już wiecie, jaki macie gate, to szukacie tablicy, która was poprowadzi w odpowiednie miejsce T piętnaście, czyli idziemy w tamtą stronę.
No i kiedy dojdziecie do gate'a, w naszym przypadku T piętnaście, no to jakieś czterdzieści minut przed lotem powinien rozpocząć się boarding. Czasem jest to dwadzieścia minut, czasem jest to nawet piętnaście minut przed. Chyba że jest opóźnienie, no to oczywiście nawet i później, ale nie przychodźcie tutaj na ostatnią chwilę. W momencie, kiedy rozpoczyna się boarding, możecie się na spokojnie ustawić w kolejce. No i musicie pamiętać, że w tanich liniach lotniczych z dużym prawdopodobieństwem będą sprawdzać rozmiar waszego bagażu. Są to zazwyczaj takie skrzynki, no i zależnie od tego, jaki macie bilet, jaką taryfę i czy wykupiliście duży bagaż podręczny, to musicie zmieścić się albo w tym mniejszym, albo w tym większym koszyczku. Tanie linie lotnicze jak Ryanair, Wizz Air zaczęły mocno to sprawdzać. Nie na wszystkich lotniskach, nie wszyscy pracownicy, ale opłaty za nadbagaż są bardzo duże, więc upewnijcie się, że macie plecak odpowiednich rozmiarów. Zależnie od lotniska będzie czekał na Was autobus lub po prostu będziecie szli do samolotu. Idźcie po prostu za ludźmi, będą kierować. Sprawdźcie swój numer biletu, zależnie od tego, czy jesteście w drugiej połowie samolotu, czy w pierwszej, no to wchodzicie tylnymi lub przednimi drzwiami. Chociaż zdarzają się samoloty, które mają tylko jedne drzwi, albo boarding następuje tylko przez jedne drzwi, tak jak na przykład teraz w tym wypadku, więc nie mamy wyjścia. Jak jesteście już w samolocie, no to idziecie do swojego rzędu. No i to by było na tyle. Gratulacje. Właśnie jesteście w samolocie i lecicie na wakacje. Elegancko. A miłej podróży, nie ma się co stresować. Loty samolotem to jest najbezpieczniejsza forma transportu na świecie, statystycznie oczywiście. Jak się przygotujecie, będziecie mieli dobrze wszystko zorganizowane, to na pewno wszystko przejdzie bez żadnych problemów. Dodatkowo w załączniku macie link do ściągnięcia P D F a, gdzie na jednej stronie A cztery macie dokładną instrukcję tego, co potrzebujecie, jak wygląda przebieg od przyjazdu na lotnisko aż do wejścia do samolotu, także zachęcam serdecznie do pobrania. No i jeżeli jeszcze nie subskrybujecie naszego kanału, to po więcej filmów podróżniczych oraz poradników podróżniczych zapraszamy serdecznie do kliknięcia w przycisk subskrybuj na dole. Trzymajcie się, cześć! No i jeszcze jedna sprawa, że jak przylatujecie, no to musicie oczywiście odebrać bagaż. Sprawdzacie na monitorze, na którym pasie wyjedzie, czekacie na walizeczkę czy tam plecak, odbieracie i możecie wychodzić.